Drodzy Państwo, tym razem gościmy w Katowicach. To właśnie tutaj, w Centrum Wystawienniczym organizowane są targi ślubne, na których prezentujemy najnowsze trendy związane właśnie z branżą ślubną. Limuzyny, stroje, sale, zespoły. To wszystko u nas. Zapraszamy.
Cześć, jestem Radek.
Ja Klaudia.
Przyjechaliśmy z Jastrzębia, szukamy obrączek. Kamerzystę udało się znaleźć, bardzo dużo wystawców jest. No i zapraszamy i polecamy.
Fotobus Miętus to bus przerobiony na fotobudkę mobilną. Można ją zastosować do plenerowych wesel, ale nie tylko. Z nami poczujesz miętę.
Zapraszam Was na nasze stoisko, na stoisko cukierni Blueberry Cakery. Wywodzimy się z Dąbrowy Górniczej i zajmujemy się kompleksową oprawą przyjęć weselnych, eventów. Mamy mnóstwo degustacji. Goście chętnie nas tutaj odwiedzają, rozmawiają, znają też nas z Instagramu, więc myślę, że warto porozmawiać. Zachęcam.
Przyjechaliśmy na targi ślubne w poszukiwaniu słodkiego stołu i fotobudki.
Znacie Jurę Krakowsko-Częstochowską? Pewnie tak. Jest to piękne miejsce na mapie Polski, dlatego też zapraszamy Was do naszego obiektu MOES. Jest to nowo powstały obiekt, bo oprócz tego, że mamy tam salę weselną, mamy również restaurację. Atmosfera tutaj na targach jest bardzo pozytywna, dużo fantastycznych osób, dużo nowych kontaktów. Po to tutaj jesteśmy, żebyście nas poznali, żebyście nas zobaczyli, zapoznali się z naszą ofertą.
Cześć, jestem Klaudia.
Ja Grzesiu.
Przyjechaliśmy z Rudy Śląskiej. Szukamy jakichś ciekawych inspiracji ślubnych.
Właśnie czekamy na pokaz sukien ślubnych.
Witam wszystkich. Nazywamy się Salon Bride's House, salon sukien ślubnych i wieczorowych. Jesteśmy nowym salonem w Katowicach z Ukrainy. Mamy dużo propozycji dla Państwa, dla pań młodych. Dziękujemy wszystkim i mamy nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz. I zapraszamy serdecznie do naszego salonu.
Prowadzimy pracownię florystyczną w Gliwicach, Monkownia Dekoracje. Zajmujemy się dekoracjami kompleksowo. Impreza naprawdę bardzo nam się udała i myślę, że w przyszłym roku także pojawimy się na targach ślubnych.
Jak sami Państwo widzieliście, mamy mnóstwo do zaprezentowania. Naprawdę warto przyjść na nasze targi ślubne. Do zobaczenia na kolejnych.